Pociąg 7100, odcinek drugi. Zapraszam Państwa. Stoimy pod semaforem wjazdowym. Postój trwał około 3 minut i jedziemy dalej do stacji Konin. Dla przypomnienia, semafory czytamy zawsze obraz na semaforach od dołu i tutaj mamy taki przykład. Jest zielony pasek, czyli przy tym 100. Później mamy pomarańczowe i górne zielone migające, to znaczy jazda z prędkością nieprzekraczającą 100 km na godzinę przy tym i przy następnym semaforze. I jeszcze dla nowicjuszy, czyli maszynista, który ma rozkładową na przykład 120, musi zredukować do 100, a maszynista, który ma na przykład prędkość planową 80, jedzie 80 na godzinę. Z Poznania Głównego do Warszawy Wschodniej wpadł mi w rękę kalendarz i tutaj z 2004 roku prowadziłem ten sam pociąg 7100 na lokomotywie EP 09036. Za pomocnika pan Andraszyk Eugeniusz ze mną jechał. Wyjazd z Poznania 7100, 7:45, 9:55 już był w Warszawie Wschodniej, czyli 2 godziny i 10 minut. W Warszawie Centralnej byliśmy o 9:25 i w tamtym czasie właśnie te pociągi z kierunku poznańskiego były najszybsze. Jeszcze do dziś nie doszli do tego czasu przejazdu. Tu nadmienię, że film jest z 2013 roku i już ten czas przejazdu do Warszawy się wydłużył. Zbliżamy się do następnej stacji, jest to stacja Kramsk. Mamy tu podany sygnał S2, jazda z największą dozwoloną prędkością. Na słupie nośnym semafora umieszczona jest kwadratowa biała tablica z czarnym obramowaniem, a na niej czarny pierścień z czarnym kołem w środku. Jest to wskaźnik W18, wskaźnik samoczynnej blokady liniowej.
Oznacza miejsce ustawienia ostatniego semafora odstępowego samoczynnej blokady liniowej na szlaku przed semaforem wjazdowym, czyli jest również tarczą do semafora wjazdowego. Tu mamy semafor wjazdowy na stację Kramsk. Pokazuje sygnał S2, jazda z największą dozwoloną prędkością, a w żargonie kolejowym mówi się po prostu przelot. To znaczy, że jest przejazd przez stację. Sobie wyobrazić, że teraz semafor wygasł całkowicie lub zrobił się sygnał S1 stój. Co robię? Zatrzymuję pociąg. Jak się uda zatrzymać przed semaforem, to dobrze. Jak za semaforem, to zatrzymujemy się za semaforem. I nawiązujemy łączność z dyżurnym ruchu. I tu w naszym przypadku dyżurny powie mechaniku, dalsza jazda odbędzie się na sygnał zastępczy SZ. Z jaką prędkością pojedziemy? No wiemy, że to jest blokada samoczynna, a na blokadzie samoczynnej prowadzi się w takim przypadku pociąg z prędkością do 20 na godzinę. Jak długo? Do następnego semafora blokady samoczynnej, czyli semafora z tym słupem pomalowanym na biało. Maszynista naszego pociągu trzyma rękę na zaworze maszynisty typu Oerlikon, który znajduje się w położeniu hamowania i teraz ustawi rączkę w położenie jazdy, po to, aby wyluzować skład. Przejeżdża teraz przez zwolnienie. Tutaj ludzie pracują, oczywiście podawane są sygnały baczność. I semafor wjazdowy daje sygnał S3, jazda z największą dozwoloną prędkością. W przodzie są dwa odstępy blokowe wolne albo przy następnym semaforze z prędkością nie większą 100 km na godzinę. Jedno zielone migające światło na semaforze. Znam dobrze stację, wiem, że na następnym semaforze będę miał zielony pasek dolny.
Czyli pojadę z prędkością 100 na godzinę. Jak odczytam obraz, będę widział, co jest dalej. I tu mam, że przy tym i przy następnym 100 na godzinę. W stacji Koło nie zatrzymujemy się, jedziemy dalej, ponieważ jest to pociąg ekspresowy. I tak sobie ładnie, pięknie prowadzimy pociąg. Wszystko jest ok, a w pewnym momencie wchodzimy na pierwszą pozycję nastawnika jazdy. No i niestety brak jazdy. I teraz jestem tak jak tutaj na szlaku. Zatrzymuję się, no staram się dojechać do stacji, żeby nie blokować linii. To jest taka możliwość, że po prostu siłą rozpędu dolatuję do najbliższej stacji i się zatrzymuję. Oczywiście melduję panu dyżurnemu, że mam awarię, chwilę postoję. Tam była taka zasada kiedyś, że 15 minut było czasu na usunięcie usterki, po 15 głosiło się po pomoc. A ja robiłem odwrotnie, po prostu od razu żądałem lok zastępczą, a w tym czasie usuwałem usterkę. I jeżeli po prostu zdołałem ją usunąć, to odwoływałem lok zastępczą. I to było na tyle dobre, że po prostu ten czas postoju się skracał do minimum, bo ja tu stoję 15 minut, dopiero wzywam pojazd zastępczy, a tak już ta lokomotywa była przygotowana i po prostu mogła jechać, żeby mnie ściągnąć z szlaku. Oczywiście, jeśli się zatrzymaliśmy na szlaku, należało również podać kilometr, w którym się stoi, ponieważ lok zastępcza wtedy jechała, miała wpisane w rozkazie dojechać do takiego i takiego kilometra, żeby czasami nie doszło do zderzenia. A teraz wjeżdżamy na stację Kutno. Nie wiem, jak dziś wygląda ta stacja, jak jest przebudowana. To wtedy jeszcze po prostu było po staremu. Stare perony. Tylko budynek dworca był wyremontowany i tunele.
Pociąg oczywiście jedzie dalej, ponieważ ten pociąg nie zatrzymuje się również w Kutnie. Jedzie non-stop. Jak wyruszy z Warszawy, z Poznania lub Warszawy, to jechał na przelocie do samego Poznania. No, siódemeczkę mijamy po drodze. No, szkoda, że nie mogę uruchomić głosu, bo jest po prostu wyciszony. A tu zbliżamy się do Łowicza. Przejedziemy przez rzekę Bzurę. Mój teść z armią Poznań walczył nad Bzurą. Zgłosił się na ochotnika, aby po prostu Niemcom przerwać łączność. Trzeba było przerwać taki kabel o grubości ręki. No, wystarczyło tam podobno tylko dobrze saperką uderzyć i łączność została zerwana. Po powrocie z akcji dowiedział się, że cały jego pluton zginął. Miał trochę szczęścia. W następnej akcji został postrzelony przez snajpera, który siedział na drzewie, wymierzył do niego i strzelił mu w plecy, ale tak szczęśliwie, że kula przeszła pod skórą, omijając kręgosłup. I stamtąd dostał się już do Kutna. W Kutnie był w szpitalu i później Niemcy wywieźli go na roboty. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny film. Kamera, narracja, realizacja Ryszard Maj. 26 marca 2022 rok.